Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Sebastian Wierciak, dzień dobry, witam serdecznie. Rafał Niburski, radny wojewódzki Prawa i Sprawiedliwości, przewodniczący klubu radnych PiS w Sejmiku jest moim i Państwa gościem.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Chciałem zapytać na początek, czy ma pan w swoim telefonie już jakieś zdjęcia albo filmiki z ciemnoskórymi postaciami, z migrantami?
Panie redaktorze, ja filmików nie ściągam, ale te filmiki były ogólnodostępne, bo to nie są jakieś wymysły Prawa i Sprawiedliwości. To wszystko krążyło w internecie i nie wyglądało mi na jakieś spreparowane filmy czy jakiś po prostu fotomontaż. To po prostu były realne filmiki, kiedy niemiecka Straż Graniczna podrzucała migrantów na teren terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, to na przejściach granicznych, które są dość blisko w Szczecinie, więc ja filmików nie zbieram, ale obserwuję to, co się dzieje w internecie.
Mhm. Poseł Artur Szałabawka publikuje zdjęcia obcokrajowców. Radna Agnieszka Kurzawa, która nie zechciała przyjść do rozmowy pod krawatem, publikuje te filmiki. To jest taki pomysł na kampanię teraz, straszenie migrantami?
Ja bym powiedział, że to nie jest straszenie. Jeśli idzie o wpis posła Artura Szałabawki, to już był wielokrotnie tutaj, czy w Radiu Szczecin, czy w innych mediach omawiany. Poseł Artur Szałabawka przeprosił osobę, której zdjęcie udostępnił. A co do wpisu radnej Agnieszki Kurzawy, jestem z nią w stałym kontakcie i w tym wpisie jest po prostu pada pytanie, czy to jest już fala, może nie tak dosłownie zacytuję, że to jest fala migrantów przywieziona z Niemiec, więc to jest jakby próba otworzenia dyskusji i zwrócenia uwagi na temat, który jest bardzo ważny.
Mhm. Wczoraj pytałem o to pana wojewodę Adama Rudawskiego, jakby mógł pan na chwilę założyć słuchawki i posłuchać, co wojewoda Adam Rudawski mówił na ten temat.
No to jest skandal, znaczy to jest skandal. To są obywatele obcych krajów, którzy tu przyjechali, którzy tu przebywają legalnie, którzy tu pracują. Co więcej, zostali zaproszeni przez Prawo i Sprawiedliwość, na przykład do budowania polilefinów w Policach.
Jak pan to skomentuje?
Zacznę od końca, bo do Polilefinów to przeważnie Koreańczycy zostali zaproszeni, nie imigranci wywodzący się czy z krajów arabskich, czy z Indii bądź Pakistanu. Ale mogę skomentować to w taki sposób, bo pan wojewoda powiedział, że to jest skandal itp.
Mhm.
Rzeczywiście można się... Nawet nie powiem, że to jest skandal, ale teoretycznie zgodzić się, że rzeczywiście ci pracownicy, te osoby, które są na tym zdjęciu, zapewne część z nich pracuje, ale też z drugiej strony, umówmy się, mamy problem migracji migrantów w Unii Europejskiej. Ci migranci, którzy przyjeżdżają, oczywiście nielegalnie dostają się na teren Unii Europejskiej, to jednak chyba raczej pracować w Polsce czy w innych państwach nie chcą.
Setki tysięcy wiz zarządów Prawa i Sprawiedliwości było nielegalnych, wydanych, takich pracowniczych. I ci Migranci przyjechali do Polski po to, żeby pojechać dalej na zachód.
Powiem szczerze, bo nawiązuje pan do afery wizowej, z tego co ja wiem, to toczy się w dalszym ciągu śledztwo, więc ja bym nie mówił, już nie wyciągał takich wniosków, bo to wynika pewnie z raportu Najwyższej Izby Kontroli, tylko że Najwyższa Izba Kontroli nie jest sądem i sąd będzie oceniał, czy te wizy zostały wydane legalnie, czy nielegalnie.
Tak. Dokładnie.
Ale na pewno wizy były wydawane osobom, które rzeczywiście chciały tutaj pracować. Pan mówi tutaj, cytując oczywiście raport Najwyższej Izby Kontroli, że te osoby pojechały dalej. Tylko pytanie, jakie dowody Najwyższa Izba Kontroli ma na to, że te osoby, które dostały wizy za czasów rządu Prawa i Sprawiedliwości, przyjechały i pojechały dalej?
W weekend na granicy w Rosówku Janusz Kowalski, Mariusz Błaszczak, Zbigniew Bogucki. Tam odbyła się konferencja, taka mała manifestacja na kilkadziesiąt osób.
No nie tylko w Rosówku, bo to też było w Zgorzelcu, było w Słubicach, więc jakby w całym pasie nadgranicznym.
Mhm. Dzisiaj kolejna taka, no już nie manifestacja, ale konferencja prasowa przed biurem Platformy Obywatelskiej, czyli mówiąc kolokwialnie, ciągniecie ten temat.
Tak, będziemy ciągnęli ten temat, bo to jest naprawdę bardzo ważny temat. Wszyscy widzimy, w jaki sposób zachowują się znaczna większość migrantów, która trafiła do Francji czy do Niemiec. My takich obrazków w Polsce nie chcemy oglądać. Mówi się o tym, że były takie cytaty o urozmaiceniu kulturowym, tylko jednak chyba w mojej ocenie urozmaicenie kulturowe nie wygląda w taki sposób, jak można obejrzeć na załączanych filmikach w internecie, na różnych portalach społecznościowych z Francji, Niemiec czy chociażby Belgii.
A te filmiki, które krążą tutaj po Polsce, to mamy pewność, że to nie fake newsy, że to nie są właśnie filmy stamtąd, z zagranicy, a nie z Polski?
No ale to pewne krajobrazy można rozpoznać, zwłaszcza, że czy pewne miejsca, no to jak mówię, <clears throat> to co robi Straż Graniczna Niemiecka, tak zwane pushbacki, no to ewidentnie widać, że to jest wjazd na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. To nie są filmiki ani z Belgii, ani z Francji, ani z Niemiec. Ja też mogę powiedzieć, bo ostatnio też głośno, jeżeli w kontekście migracji mówiło się o ustawie zawieszającej prawo do azylu, mogę z jednej strony powiedzieć, że pan Donald Tusk, premier Donald Tusk dostrzegł wreszcie ten problem, który jest na granicy wschodniej Rzeczypospolitej Polski, ale też trzeba powiedzieć wprost, że rozporządzenie wykonawcze wydane do tej ustawy mówi tylko o granicy państwowej, nie mówi o pasie nadgranicznym, więc tak naprawdę z jednej strony Donald Tusk mówi, że będziemy bronić granicy i będziemy bronić Polski przed migrantami, no ale z drugiej jednak strony każdy nielegalny imigrant, który postawi nogę na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, tak naprawdę będzie o ten azyl mógł się ubiegać. I pytanie, co w tym momencie zrobi Platforma Obywatelska?
Mówi pan, że te zawieszenie prawa do azylu jest nieszczelne, tak?
No tak, i moim zdaniem, i nie tylko moim zdaniem, bo to też można wyczytać opinię prawników, jest jasna mowa w rozporządzeniu o granicy państwowej, nie ma nic o pasie nadgranicznym, więc jeżeli ktoś na tym pasie nadgranicznym, jeżeli przez ten płot Zaporę, która stanęła na granicy dzięki Prawu i Sprawiedliwości, na granicy polsko-białoruskiej, przedostanie się na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, będzie mógł o ten azyl się ubiegać.
A jeśli chodzi o te pushbacki na polsko-niemieckiej granicy, to pytany przeze mnie wojewoda Adam Rudawski mówił wczoraj w rozmowie pod krawatem, że to jeden przypadek dotyczący 2 czy 3 osób. O innych nie słyszał, o innych nie wie.
No dobrze, o innych nie słyszę, o innych nie wiem, ale też umówmy się, niemiecka Straż Graniczna nie informuje strony polskiej o to, że przerzuca nielegalnych imigrantów na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Przecież jeden przypadek ujawnili dziennikarze jednej z telewizji i dopiero po ich interwencji niemiecka Straż Graniczna z imigrantem, który miał zostać przerzucony na teren Polski, zawróciła.
A macie dowody na to, że takich przypadków było więcej i ile ich było?
No to <clears throat> dokładnej liczby panu nie <clears throat> przepraszam. Dokładnej liczby panu nie jestem w stanie podać, ponieważ nie o wszystkich przypadkach będziemy wiedzieć i wiemy.
Mhm.
Tak samo jak pan wojewoda, który mówi o jednym, ale tak naprawdę granice dzisiaj nie są kontrolowane, nie ma kontroli na granicy, więc tak naprawdę nie wiemy, ile tych przypadków dokładnie było, no a o tych innych przypadkach, o których jest mowa, no to wystarczy odszukać filmiki wrzucane przez obywateli, przez mieszkańców do internetu.
Był pan w niedzielę na mszy za Dariusza Mateckiego?
Akurat nie, niestety inne obowiązki mi nie pozwoliły.
Czyli wybierał się pan, czy poszedłby pan, tak?
Poszedłbym na mszę w intencji, bo to była też msza w intencji uwolnienia posła Dariusza Mateckiego, ale też msza w intencji ojczyzny.
Mhm. Mhm. Fundacja Vitae Defensor musi zwrócić blisko 4 miliony złotych z Funduszu Sprawiedliwości. 15 dni dał minister sprawiedliwości, w sumie żądając od kilku fundacji zwrotu 90 milionów złotych.
Tak, ale to na razie jest tylko wezwanie do zwrotu. Od tego wezwania możliwe jest wniesienie odwołania, a jeżeli odwołanie okaże się nieskuteczne, wówczas stowarzyszenie nie tylko Fidei Defensor, ale te wszystkie pozostałe, które muszą zwrócić środki, mogą wystąpić na drogę sądową i wówczas sąd uzna, czy wezwanie ministra Bodnara do zwrotu tych środków było zasadne, więc tak naprawdę to jest dopiero jakby początek tej drogi.
Mhm.
Z punktu widzenia prawnego oczywiście.
Jednocześnie mamy posła Dariusza Mateckiego w areszcie, czyli coś jest na rzeczy, bo do aresztu się nie wsadza ludzi niewinnych.
Panie redaktorze, szanowni państwo, poseł Dariusz Matecki, właśnie jak to pan zauważył, jest w areszcie, nie w więzieniu, to jest zasadnicza różnica.
Mhm.
Poseł wobec Dariusza Mateckiego są tylko postawione zarzuty. W świetle polskiego prawa, polskiej konstytucji Dariusz Matecki jest dalej osobą niewinną. Mamy zasadę domniemania niewinności, więc pytanie, czy jest coś na rzeczy, mogę odpowiedzieć w taki sposób, odpowiedź na to pytanie mogę odpowiedzieć tylko w taki sposób, że to sąd o tym zadecyduje.
Mhm. Nie mamy z kolei aresztu dla Zbigniewa Ziobro. Jak to pan skomentuje?
Bardzo słuszna decyzja, co zresztą wskazał sąd w uzasadnieniu, że świadek, czyli były minister Zbigniew Ziobro na posiedzenie nielegalnej, mu powtórzę, nielegalnej komisji do spraw Pegasusa, ponieważ Trybunał Konstytucyjny jasno wyraził się w tym temacie, tylko że Kiedy Prawo i Sprawiedliwość nie publikowało wyroku w Trybunału Konstytucyjnego, to mówiono o zamachu na demokrację, ale kiedy Donald Tusk tego nie robi, to o tym zamachu się nie mówi. A nawiązując do tego, no to Straż Marszałkowska, policja, co wynika z uzasadnienia sądowego, skutecznie doprowadziła Zbigniewa Ziobro na posiedzenie komisji, a to sama komisja, robiąc teatr medialny, odstąpiła od przesłuchania, bo jeżeli o 10:45 Zbigniew Ziobro czekał już w pokoju na przesłuchanie przez Komisję do Spraw Pegasusa, a o 10:46 komisja kończy posiedzenie, odstępując od przesłuchania świadka, no to jak to inaczej nazwać, jak tylko zwykła szopka medialna pod publiczkę dla swojego elektoratu.
Wracając na chwilę do aresztu dla pana Dariusza Mateckiego. Oczywiście to był mój błąd, bo areszt to jeszcze nie jest wyrok.
To jest środek zapobiegawczy tak naprawdę.
To jest środek zapobiegawczy. W wielu przypadkach w Polsce nadużywany. Myśli pan, że w tym przypadku również?
Tak, ponieważ jest mowa o tym, że mogło zachodzić mataczenie, tylko że ja przypomnę, że prokuratura zgodnie z kodeksem postępowania karnego ma również inne środki, aby zapobiegać, może zastosować inne środki bądź wystąpić o ich zastosowanie, aby zapobiegać mataczeniu, chociażby utrwalanie czy kontrola rozmów telefonicznych. Jeżeli prokurator by wystąpił, a sąd by zezwolił na utrwalanie i kontrolę rozmów telefonicznych posła Dariusza Mateckiego i wówczas prokurator by stwierdził, że te obawy rzeczywiście istnieją, wówczas mógł wystąpić dopiero o środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania, a nie od razu. Zwłaszcza że tymczasowe aresztowanie zazwyczaj się stosuje na 3 miesiące, w tym wypadku zastosowano na 2 miesiące, więc tak jakby niespójna jest ta wersja.
A jak pan... Myśli pan, że nie zostanie przedłużony i wyjdzie pan Dariusz Matecki z aresztu?
Moim zdaniem powinien wyjść, ponieważ tutaj nie ma jakby przesłanek do zastosowania tego środka zapobiegawczego, no ale to wszystko jest w rękach prokuratury i sądu, czy prokurator wystąpi o przedłużenie tego, a i jak się na to będzie zapatrywał sąd.
To tyle, jeśli chodzi o antenę Radia Szczecin. Naszą rozmowę kontynuujemy. Można będzie do niej wrócić jako do podcastu lub przełączyć się teraz na radioszczecin.pl, na naszego radiowego Facebooka czy do aplikacji Radio Szczecin.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Park Narodowy Doliny Dolnej Odry. Wiemy już, że wrota do parku będą w Szczecinie przy Dziewokliczu. Wiemy, że Gryfino ma być w drugim etapie, że ten park ma być etapowany. Wiemy, że jest mnóstwo pomysłów i mnóstwo zwolenników na to, żeby park powstał. Bywają też przeciwnicy, jak poseł PSL-u Jarosław Rzepa, czy Prawo i Sprawiedliwość też chyba przeciw, tak?
Tak, no my się wielokrotnie wypowiadaliśmy. Obecnie mamy formułę Parku Krajobrazowego, więc w naszej ocenie jest to wystarczająca formuła. No my też jeszcze w poprzedniej kadencji Sejmiku Województwa próbowaliśmy przeforsować nasze stanowisko w tej kwestii, no ale arytmetyka sejmikowa była i jest jaka jest, czyli większość ma Platforma Obywatelska wraz ze swoimi koalicjantami, no i przeforsowali swoje stanowisko, które w pełni wyrażało to poparcie. W naszej ocenie jednak pewne obawy co do Parku Narodowego istnieją, a ja też zawsze w kontekście Parku Narodowego będę mówił jedną rzecz, bo tutaj ekolodzy mówią o ochronie przyrody, flory i fauny, która występuje na tych terenach, ale z drugiej strony ci sami ekolodzy jakoś nic nie mówią o tym, że ten Park Narodowy Doliny Dolnej Odry jest zatruwany przez nadmierną emisję dwutlenku siarki z rafinerii Schwedt i tego tematu się nie podnosi. Ja przypomnę, że władze Brandenburgii niedawno wydały rafinerii w Schwedt zgodę na zwiększenie tej emisji dwutlenku siarki, a z polskiej strony jakby jest brak reakcji na tego typu działania, więc z jednej strony jest mowa o obronie przyrody, ale z drugiej kiedy...
To trują świadomie też swój park, bo oni mają po swojej stronie park narodowy.
No ale jednak mimo wszystko ta emisja dwutlenku siarki została zwiększona i ta emisja z rafinerii Schwedt, ta emisja jakby to się odbywa. Jest te jakby działania, które powodują tą nadmierną emisję dwutlenku siarki są prowadzone, więc tutaj mówię, z jednej strony ekolodzy mówią o obronie przyrody, flory i fauny, ale z drugiej strony jednak nie podnoszą tematu rafinerii Schwedt. Pytanie brzmi dlaczego?
A z kolei niemieccy ekolodzy, niemiecka organizacja ekologiczna próbuje zablokować powstanie terminala kontenerowego w Świnoujściu.
Mam nadzieję, że to nie nastąpi skutecznie, ponieważ polski rząd, Polska, czy obojętnie, czy to będzie rządziła Platforma Obywatelska, czy Prawo i Sprawiedliwość, musi realizować interesy Rzeczypospolitej Polskiej, a w interesie Rzeczypospolitej Polskiej jest, aby ten port kontenerowy w Świnoujściu powstał. Zwłaszcza, że minister Arkadiusz Marchewka, również i przedstawiciele Platformy w Sejmiku są za powstaniem tego portu, więc w mojej ocenie, jeżeli tutaj jest zgoda i Prawa i Sprawiedliwości, się zgadzamy, Prawo i Sprawiedliwość się zgadza z tym, że ten port powinien powstać, również Platforma, więc w naszej ocenie ten port kontenerowy, terminal powinien w Świnoujściu powstać.
Jak pan ocenia kampanię przed wyborami prezydenckimi? Myśli pan, że Sławomir Mentzen na hulajnodze może wyprzedzić Karola Nawrockiego?
Wie pan co, no ja widziałem te trendy sondażowe, niektóre sondaże pokazywały już, że Sławomir Mentzen jest już praktycznie w tej drugiej turze kosztem Karola Nawrockiego, ale w mojej ocenie też doświadczenia, bo obserwowałem niejedną już kampanię, 99%, tam 99,9% mogę powiedzieć, że druga tura to będzie starcie Rafała Trzaskowskiego z Karolem Nawrockim. Pan Sławomir Mentzen raczej ten trzeci wynik osiągnie, bo umówmy się, że ta kampania, tak w mojej ocenie to jest kampania jakby dwóch prędkości, bo z jednej mamy trzech kandydatów, czyli Rafała Trzaskowskiego, Karola Nawrockiego i Sławomira Mentzena, których notowania oscylują, są powiem, najlepiej to zobrazuję, to są notowania jakby dwucyfrowe, no i z drugiej mamy kandydaci, którzy mają tak naprawdę notowania jednocyfrowe sięgające 5-6%, są to Szymon Hołownia czy Magdalena Biejat, o innych nawet nie będę tutaj wspominał, bo ich poparcie jest śladowe. A też co do samych sondaży, no to wszyscy wiemy, że tym najważniejszym sondażem będą wybory 18 maja, bo ja już zawsze przed każdymi wyborami widziałem wiele słupków, wiele badań i tak nie zawsze te słupki się sprawdzały.
Wczoraj pan wojewoda mówił, że że to będzie druga tura Trzaskowski-Hołownia.
No, pan wojewoda jest nadmiernym optymistą, ale no tutaj akurat te badania, mimo że mogą być plus minus zawyżone bądź zaniżone dla niektórych kandydatów, no to jednak pan Szymon Hołownia nawet nie, w mojej ocenie, i to mogę uznać za pewnik, nie pokona nawet pana Sławomira Mentzena, nawet jeżeli pan Sławomir Mentzen do końca kampanii będzie notował wpadkę za wpadką, no to jednak ten trzeci wynik dowiezie.
Myśli pan, że te wpadki mu mogą mocno zaszkodzić, jak ostatnie wypowiedzi na temat chociażby porodu po gwałcie?
No myślę, że mogą mu na pewno część elektoratu, która rozważa tego niezdecydowanego, tak zwanego miękkiego elektoratu, która rozważała głosowanie na Sławomira Mentzena jako tak zwaną, no powiedzmy, trzecią drogę, tak, jeżeli ktoś nie chce głosować na Platformę czy PiS, rozważał głosowanie na Sławomira Mentzena, to po jego ostatniej wypowiedziach, bo to nie tylko chodzi o poród po gwałcie, to chodzi także o płatne studia. Przypominam, że tak, likwidacja 800+, plus tak, zmniejszenie środków i zrobienie praktycznie prywatnej służby zdrowia, co w naszym kraju by się nie sprawdziło, ponieważ mamy, wszyscy wiemy, jaka jest średnia zarobków w Polsce i jakie są ceny usług medycznych, więc tutaj akurat byśmy w tą stronę raczej bym powiedział, że nie pójdziemy.
Likwidacja 800+, 13 i 14 emerytury. Mhm.
Ja, pan Sławomir Mentzen postuluje takie nierealne postulaty, a czy te, no wszystko w mojej ocenie część tych właśnie wyborców niezdecydowanych może odejść od Sławomira Mentzena i przerzucić swoje głosy bądź to na Karola Nawrockiego, to w większej mierze, a w mniejszej być może na Rafała Trzaskowskiego. A też przypominam, że duża część elektoratu, co też widać po wiecach Sławomira Mentzena, to jest tak zwany elektorat młody. To są młodzi ludzie, którzy dopiero albo pierwszy raz zagłosują, albo dopiero drugi wchodzący tak naprawdę w życie. No i jeżeli no tak, albo jeszcze nie mogą, no ale może do wyborów skończą te 18 lat, ale to są też ludzie, którzy ukończyli na przykład 18 lat i mają zamiar iść na studia.
Albo jeszcze nie mogą głosować. Mhm.
A jeżeli pan Sławomir Mentzen będzie chciał im odebrać, żeby po prostu na te studia nie mogli pójść, ponieważ też umówmy się, że nie każdego będzie stać na płatne studia, bo płatne studia to nie jest wydatek rzędu 100-200 zł, tylko to już w tysiącach się liczy, a przez 5 lat jak się pomnoży to wszystko, to przez 5 lat wyjdzie dość pokaźna kwota.
Mhm. A co jeśli jednak Sławomir Mentzen wejdzie do drugiej tury? Prawo i Sprawiedliwość poprze tego kandydata?
Panie redaktorze, nie rozmawiajmy o utopiach, bo Sławomir Mentzen no, nie wejdzie. Ja wierzę, że w druga tura to będzie Rafał Trzaskowski kontra Karol Nawrocki i zwycięzcą tego starcia okaże się Karol Nawrocki.
To skoro jesteśmy przy wierze, to skończę tą rozmowę w taki sposób. Wiara jest w nas. Puszcza Niepołomice, Pogoń Szczecin dziś wieczorem.
No tak, patrzę na papierze, oczywiście Pogoń jest faworytem, tylko że no Puszcza, ja oglądałem kilka meczów Puszczy w tym sezonie, to jest zespół, z którym ciężko się gra, więc tak żebym przed nadmiernym hura optymizmem, że Pogoń przyjedzie i tak po kibicowskiemu powiem, powiezie Puszczę Niepołomice, bym nie przesadzał, zwłaszcza że w Szczecinie te drużyny się zmierzyły w rundzie jesiennej.
Mhm.
Puszcza, która przegrała tutaj 2-1, w mojej ocenie, bo byłem na tym meczu, powinna wywieźć co najmniej remis, więc zobaczymy, boisko zweryfikuje wszystko. Dla Puszczy to jest historyczna szansa, więc będzie podwójna motywacja, no ale dla Pogoni to również jest historyczna szansa zmazania plamy z 2 maja ubiegłego roku, więc Obie drużyny wyjdą na pewno zdeterminowane, zmotywowane i obyśmy byli świadkami dobrego meczu i oby zwycięzcą na końcu okazała się Pogoń Szczecin.
Dokładnie. Będzie pan oglądał, będzie pan kibicował.
Będę oglądał, tak jest.
Rafał Niburski, radny wojewódzki Prawa i Sprawiedliwości, był moim i państwa gościem w rozmowach pod krawatem.
Dziękuję bardzo, życzę miłego dnia.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.